Witajcie, z tej strony iRocket. Mamy środę, godzinę dziewiątą rano i dostałem informację od Przemsona, że zrajdowali nam bazę i żeby ją naprawić. I powiem tak. Coś jest na rzeczy. E, nie ma tutaj żadnych włazów, e, tak więc musimy zrobić na dzień dobry włazy. E, sztuk, robimy sztuk trzy. Tutaj umieścimy, żeby można było wyjść. Do mnie się nie dostali, ale próbowali. Tu weszli, nic nie zastali, więc zostawili wszystko. Przemsona chyba pustki. Na górę już, mam nadzieję, nie weszli. Więc jeden właz już mamy zrobiony. Otwiera się w tą, więc tamten musi być w tą drugą stronę. Ok. Przepraszam Was za tego laga. No, raz ostatni mi się czasami przywiesza. Ale to wszystko przez, no już trochę zużyty dysk. I no, nie nadąża z odczytywaniem. Do skrzynki weszli, ale tu pewnie nic nie było. A drzwi opancerzone, wszystko to tu zostawili. Albo się nie dostali. Aha, Przemson sam zostawił drzwi otwarte. No to nic. Okej. Schodzimy na dół. Co tu? Drzwi zniszczyli. Tam było tak. Tu będzie tak. Zniszczyli troje drzwi bodajże. Z jednej strony. Pewnie się nie spodziewali, żeśmy aż tyle tutaj zabudowali. Troje drzwi, a z zewnątrz? Z zewnątrz wszystko wydaje się być ok. Nawet chyba mury nie są pouszkadzane. Było wejście. Tak więc murów nie zniszczyli, przeszli tylko przez drzwi i zniszczyli nam klapy.
Tak więc, no, nie był zbyt udany ten rajd. Tu zniszczyli jeszcze ściany, dwie, ale to pewnie od podmuchu. E, tak więc to by było na tyle. E, widzieliście, co było zrajdowane. Jeszcze sprawdźmy górę. Tam pewnie nie doszli. Tu już próbowali to wysadzić, ale nic. Tutaj jest tak jak było. Tutaj też jest kamera. Apteczki. Okej. A jeszcze wyżej co? E, tutaj też nic. E, tak więc w tym szybkim odcinku z Rusta to by było na tyle. E, jeśli wam się podobało, chociaż co to się ma wam podobać, rajd na naszą bazę, to zostawcie łapkę, komentarz, podzielcie się filmikiem ze znajomym, subskrybujcie kanał, jeśli tego nie robicie. A teraz żegnam się z wami. Na razie.